Hej, witam Was z tej strony Luzik i zapraszam do odcinka 9. Mamy dzień 14. Kontynuujemy naszego gameplaya. Może później sobie Rudym pogram. Zobaczymy, jak to będzie. I ciśniemy. Wczoraj zarobiliśmy kupę pieniążków i chyba nie nakarmiliśmy <laughs> wczoraj kota. No ale trudno. Chyba tam jakoś przeżył. I teraz tak, co zrobiliśmy? Frytki. To mamy, to mamy, to mamy. To się kończy. Może zróbmy grzybki. Olej też mamy. Zróbmy sobie jeszcze z kokosa. Słód ciśniemy dalej i tutaj robimy sobie to. Tu coś odkładamy. Frytki. Nie, półproduktów nie ma. A to pewnie jeszcze będzie się bardzo długo robiło. I <clears throat> chcieliśmy kupić beczki. Schemat na beczki. Cześć, Kiciej. Gdzie po jajkach tam i po pupie. Tu możemy też tu dopełnić. Tu masz jedzonko. Co my tutaj mamy? Woody. Słyszeliśmy wiele dobrego o twojej tawernie. Niedługo będziesz mieć wiele klientów niż możesz pojąć, prawda? Nie martw się, mamy dokładnie to, czego powinieneś wstąpić do targu i obejrzeć nas właśnie ten stół konstrukcyjny, o którym wam mówiłem. To jest coś, po co musimy dzisiaj iść. Patrzcie, frytki z oliwek. Kurczę, chmiel goryczkowy. Nie wiem, czy uda nam się zrobić. Najwyżej wyrzucimy. Pokoje. Słuchajcie, pokoje. Żeby się przygotować do tych pokoi, na pewno będziemy potrzebowali stół prywatny, stołek, jakąś dekorację. Czy tutaj mamy już jakieś stołki? Nie. Ale te dekoracje tu mamy. To. Co my podnieśliśmy? Dwie dekoracje tego. Możemy zrobić sobie jakieś dwa świeczniki. Za mało paliwa. Mój panie. Jakiś kubeczek sobie zróbmy. Nie wiem po co, ale niech jest. Kamień przyda nam się pewnie teraz. No i ten stół do mieszania plus ten konstrukcyjny. I będziemy się bawili w hotelarstwo. W sumie takie już tawerna z noclegiem. <laughs> Taki jest plan na dziś. Mam nadzieję, że się nie zmieni.
Odcinek będzie na pewno tylko jednodniowy, nie będzie żaden łączony, bo muszę iść, no czasu po prostu nie mam. Zresztą nie wiem, jak wam się ogląda takie 50-minutowe, bo wtedy tak mniej więcej tyle trwa podwójny dzień. No chyba że zrobić taki mega krótki, wiecie, tam kopię czy coś, to tam po prostu możemy to ucinać, żeby nie robić jakichś tasiemców. No i to też by miało jakiś sens, żebyście nie musieli tego wszystkiego oglądać za każdym razem, jak chodzę i zbieram grzybki na przyszłe miesiące. Pan się nie odmraża. Nadal druga deska tylko w wodzie. Będziemy tutaj bucik. Tak, ale przydałby nam się też schemat na łóżko. Jeżeli byśmy chcieli drugi pokój zrobić. No bo tam musi być stół, świeczka, krzesełko i łóżko. To jest podstawowe rzeczy do pokoju, które no tam muszą być. Dobra, dalej nie idziemy chyba. Jakieś punkty przypisowe? No mamy 20, no to nie, to idziemy. A poziom jakiś się wbił? Nie. Znaczy wbił się, ale już <laughs> wydaliśmy. To idziemy. Idziemy. Kamień chyba już nam się wtedy zaczniemy zbierać ten kamień do tej zaprawy. Pewnie będzie kamień. No bo co innego. Ziemi chyba tu nie ma. Czy coś. Zobaczymy to jak się kupi. A tutaj, no cóż, no. Brokuł, krewetka, sos sojowy, nie znam. Możemy wziąć to sobie mięsko. Ryby były takie, wina. Zobaczmy to. Wina to trzeba destylarnię kupić, to jeszcze nam będzie trochę brakowało. Zupa, krem kalafior, bulion warzywny, cebula. No, jakbyśmy mieli kalafiory, jesteśmy w stanie je zrobić. I co my tutaj mamy? Ryby nie są jakieś takie... No łatwo je zrobić, ale to nie chodzi o to, żeby było łatwo. Tu nie mamy dżemu, a tutaj jajko, mąka, masło, mięso, warzywa i ryby. No zobaczmy ten placek.
I idziemy. Wziąłem 4 przypisy, a pojawiło się, że jest 5. To dlatego, że jeden musiał nam dodatkową opcję zrobić. W sensie, że jak wzięliśmy na przykład jakieś mięso, to pod składnikiem jest mięso mielone i on też się w tym zawiera. Czyli zamiast jednego dwa dostaliśmy tak naprawdę przypisy. No i teraz prawdopodobnie też jakiś przepis nam wpadł, taki międzyprodukcyjny. Dobra, tutaj produkujemy więcej drewna. Może tych patyków, nie wiem, czy będą potrzebne, weźmiemy sobie. Stołek to wszystko sobie na razie schowamy tu. Tutaj się nic nie topi. I tutaj mamy te gwoździe, jakiś kubeczek, dekoracje. Dobra, i więcej gwoździ. Okej. I od razu to do góry, to posortować. Nabrać wodę i idziemy na zakupy. Chyba że jest niedziela, to wtedy nie. Pokażesz mi, co za dzień mamy? Niedziela. Także dzisiaj nie, nie, nie. No nie, plan poszedł w łeb. Czyli zbieramy jeszcze więcej pieniędzy, żeby kupić na pewno wszystkie przedmioty, które będziemy chcieli kupić. To ja myślę, że idziemy otworzyć tawernę i tyle. I tu jeszcze te zadania były. Rururururu. Nagroda. Przedmiot. Frytki z oliwki. Chmiel goryczkowy. Dobra. Chmiel goryczkowy i to otwórzmy. Tutaj możemy dorzucić frytki z oliwki. Jest. I chmiel goryczkowy. Ale to by był tak, słód prażony. Nie, chyba zwykły. To chyba chodzi o ten chmiel aromatyczny, goryczkowy, ten. Bo nie mam go przy sobie, nie? 0 na 20. Na razie go nie mam. Frytki też wstawiliśmy. Także zobaczymy, czy to będzie to.
No i robimy dzień zarobkowy. Zaczynamy od 8. Zobaczymy, ile uda nam się zarobić. Kotek, pamiętaj, portfele wyjmuj. Nie, nie tam, portfele. Mało przydatny kotek. Ale może jakieś punkty będzie dało te zwierzęce i będzie można w tym zoologicznym coś kupić. No nie wiem, zobaczymy. Mogłoby być jeszcze takie podsumowanie, jak idziemy spać, że ile udało nam się dzisiaj zarobić. Chociaż może za bardzo by przypominało inne gry. Dobrze. To już zaraz idziemy. Proszę, browarek. No, w sumie nauczyłem się tych nowych przepisów, ale nie zauważyłem, żeby coś jakiegoś niesamowitego tam się pojawiło. Tak szczerze. No nie, a na pewno nie mogę tego zrobić. Widzicie, jakieś jelita potrzebuję. Chleb mogę zrobić, niech się robi. Tu możemy dalej robić soki pod wino chyba. A to się jeszcze robi, dobra. Teoretycznie frytki możemy oddać. Tak, mamy 27. Także pójdziemy zrobić frytki. I zobaczymy, czy resztę też nam się uda. No nie mam browarka, proszę poczekać. Nalewamy, nalewamy. No, miała być frytka, a nie kot. Tutaj dorzucimy tą resztę. Pani posprzątać, ok. I panu wąsik. W pracy też mam wąsika. Lecimy dalej. Tu już masz. Idziemy tu posprzątać. No. No panie. Pan by ubrał jakąś ładną koszulę, nie?
Browarek, proszę. Tu też proszę. 10 mamy. Bardzo dobrze idzie nam zarobek. Jest 14. Mamy ogrom czasu jeszcze na zarobienie pieniążków. Dobra, posprzątane. No level chyba też już nam wpadnie. Ile tutaj potrzeba? 4,5 tysiąca doświadczenia, to w sumie trochę sporo. Ale tutaj po 100 dostajemy na głowę, nawet więcej. Więc nie wygląda to tak źle. 119, 115. A ile mamy tego? 93 mamy komfortu. Także wynik dosyć spoko. Na razie bez pracowników dajemy sobie radę. Nie ma wszystkich stołów zajętych. Nie wiem, czy to jest jakiś limit, może błąd. Może więcej dostawimy, może będzie ich więcej. Dobra, mam nadzieję, że się nic nie działo. Musiałem na chwilę odejść. Ty, kot, ty masz rozweselać ich, a nie. No. Mało buntowników, to dobrze. Może w miarę dlatego, że czysto i szybko obsługiwani są. Może też to ma wpływ. Albo w końcu jedzenie mi smakuje. Sałateczka za trójeczkę. Pani poczeka, tylko tu posprzątam.
O, 6 srebra. No kupa kasy za te bakłażany. Co my tutaj mamy? To. Chleb zrobić. Zróbmy kolejny chleb. Nawet nie patrzmy, czy możemy coś innego. Tutaj róbmy ten sok z winogron. Nie wyszło. I tu brakuje już nam ziaren, a tu możemy jeszcze zrobić jeden sobie taki. I czy zrobimy kolejną misję? Nie, bo to trzeba uważyć. Chyba wtedy. Bez sensu chyba. Chmiel goryczkowy. A nóż widelec, dobra. Wyjmę, sprawdzę, zobaczę, co tam. Teraz zaliczyło? Teraz zaliczyło, widzicie? Czyli nie może być surowy, musi być uwarzony. No to dobra, zróbmy sobie to zadanie. Tutaj tylko porozdzielamy. Chwilę nas nie było, to od razu się zwała ludzi zbiera. W wolnej chwili pójdziemy oczywiście. Może teraz. Więc oddajmy misję. Bardzo ładnie. Kolejna zrobiona. Tu wytrzemy stoły te od razu. Niedługo też trzeba będzie w kominku rozpalić. No i resztę piwa możemy w sumie tu wsadzić. Mam nadzieję, że nie będziecie chcieli czerwonego od razu. No, oczywiście, że chcą. Dobra, masz. 14 monet już mamy. Tego żółtego gonimy.
To i tak bardzo dobrze. Na tym etapie, który my mamy dzień, już mamy rudego, to znaczy, że no sporo się tam nauczyłem, żeby dobrze tutaj prowadzić tawernę. No i też sprawdzam sobie tam, znaczy sprawdzałem, jakie maszyny co nam dają. No bo kupić coś, co i tak nie będziemy mogli użyć, to jest takie bez sensu. A no, jak można było sobie tak legalnie sprawdzić grając, to czemu nie? Kotek, ale ty mi tu przeszkadzasz. Dobra. Komu browara, komu browara, bo już mało. 15 monet, a to dopiero 20:30. Jak wygląda stan jedzenia? No taki <laughs> ser w sumie. Co byście tutaj tak pojedli? Tego już nie ma. Te drogie są rzeczy. Ten możemy tu zrobić chleb w pomidorach. Zostawić te drogie rzeczy. Niech jeszcze są. Dobra. Tu. Nikt piwa nie chciał. Ty chciałeś piwo, ty chcesz piwo. Ty jeszcze chcesz, ty jeszcze chcesz. Jeszcze czerwone weźmiemy dwa. Tu idziemy posprzątać. A, wiedziałem, żeby wziąć czerwone. I okej. To już nam wyszło. Idę tobie posprzątać. Jak 103? Co ci się tam nie podobało, ty? I trendy odblokowaliśmy. Możesz teraz sprawdzić, które przedmioty są aktualnie popularne. Te informacje znajdziesz w książce na barze. W kalendarzu możesz też zobaczyć, jakie przedmioty będą popularne w najbliższym czasie. I teraz tak, reputacja, 8 level, punkty umiejętności, przepisy, maksymalna pojemność czegoś, 1, płytki podłogowe, jadalni, to jest tych pomieszczeń chyba do wynajęcia i pokoju produkcyjnego. Czyli dostaliśmy kolejne kafelki, żeby te pokoje tam rozbudować.
Co tu można? Sortuj według typu, przenieś wszystkie pasujące? Nie. Trendy, tu są. A, tu możemy zobaczyć. Które przedmioty są obecnie popularne i czy masz je w zapasie? Czyli to, co jest na czasie, da nam jeszcze więcej pieniędzy. Czyli obecnie to jest bulion rybny. No dobra, bulion rybny. No możemy go zrobić. Bulion rybny ze szczupaka. A tu dalej ciśniemy pod wino inne rzeczy. Czekaj, to jest sok z winogron. Gdzie on tutaj jest? Dzikie jagody, dzikie jagody. Sok owocowy winogrona. Dobra, tego zostawimy. Bulion rybny w bonusie. Momento, momento, bo nie wyrabiamy się. Nie, żadnej wody nie sprzedajemy. 2,55, dobra. Kokosowy. Zmień. Dobra. Tyk, tyk, tyk. Trochę wypadliśmy z rytmu, ale już ogarniam, ogarniam, ogarniam. Ale tu było brudno. Nie jest najgorzej. A, i level mamy. Level trzeba zobaczyć. Tutaj niby zostać. Tu chcieliśmy zysk z piwa robić. Czy z przystawek? Na razie piwa nie ma, to może zróbmy z przystawek. A później się zastanówmy nad piwem. Bo jeszcze tak pełną parą tego piwa nie produkujemy. Dopiero tak myślę jutro zaczniemy tak na poważnie. Pójdziemy na zakupy i ogarniemy to.
Idźmy po ten bulion. To i tak w sumie koniec tygodnia jest, ale można by było coś przygotować na kolejny tydzień. Aż takiej różnicy nie ma. Sok, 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 sok. Może bananowy? Tu już nic nie mamy, nie? Czy jest jakiś... Nie, nie jest napisane, żeby był bonus. Ciekawe, kiedy nasza pierwsza potrawa, albo danie, albo napój wygeneruje dyszkę. Dostaniemy 10. O, tutaj 6 padło. To był chyba podwójny bonus. Beczka jest pusta. Nie, to... No, czekamy. Zaraz koniec. Ostatnie rozdania. Do 8 dojedziemy?
No, chodź. Tak jest, dojechaliśmy do 18 złotych monet. I dobra, kończymy. Tutaj szklaneczki odłożymy, tutaj posprzątamy. No i słuchajcie, będą zakupy w przyszłym odcinku, także ja Wam dziękuję i zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym będziemy szaleć z kaską, jaka nam tutaj wpadła w dzisiejszy dzień i wczorajszy. Także będą duże zmiany, zaczniemy ostro produkować, będziemy robili pokoje gościnne na wynajem. Także zapraszam, będzie się działo. Trzymajcie się, na razie, cześć.